Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Pozwoliłem sobie fragment z pewnej prezentacji, na której pracuję w piątek o godzinie 20. Dostęp do tego na event.akademiawiem.pl, tam można znaleźć, bo troszkę są inne parametry. W każdym razie zbalansowany styl życia. Wszystkim nam zależy na dobrym samopoczuciu, kondycji, wolności, zdrowotnościowej obfitości, spokojnym, szczęśliwym, zbalansowanym życiu. Ot i zagwozdka, bo czy na pewno wszystkim, prawda? Tematem takiej rozkminy przy okazji tegoż dzisiejszego VIP Śniadania z Akademią Wiem jest dylemat uzależnień, procedur życiowych, nawyków, które są z jednej strony czasami mają takie znaczenie in plus, ale w znakomitej większości in minus. Tym bardziej, że w czasie gwałtownych zmian, a one troszkę się dzieją, a nawet nie troszkę we współczesnym świecie, przybrały jakiegoś takiego większego tempa. Pamiętaj, że w czasach gwałtownych przemian doświadczenie będzie twoim największym wrogiem, w tym właśnie te nawyki, często uzależnienia i te procedury życiowe, które stosujemy i troszkę przejdziemy przez ten temat, zasygnalizuję, podpowiem, aby troszkę tak rozkminić to w warunkach już takich sobie spokojnie domowych, takich ciszy, kiedy uda nam się, a byłoby dobrze, wejść w stan pewnej koherencji serca, w ten stan spokoju. To jest to, często wspominam o tym, że spokój to jest to, czego absolutnie uzurpacja nie boi się, może w ten sposób powiem, zdecydowanie jakby czuję, że ich czas się kończy, w szczególności wtedy, kiedy ci wszyscy z tą iskrą Bożą, a coraz więcej ludzi widzi światełko w tunelu i podkreślam, nie jest to pociąg. Witaj w tej chwili już tutaj z moją ściągą. Pozwoliłem sobie takie dwa cytaty. Wiem, że jedno to jest Oscar Wilde, a drugi nie pamiętam. W każdym razie bardzo istotne przy okazji tegoż tematu, który tu przed chwileczką nadmieniłem, to jest, kiedy jesteśmy szczęśliwi, to słuchaj absolutnie uważnie. Jest to clue sprawy, że tak się wyrażę, i wokół tego właśnie ten temat nawyków, uzależnień, procedur życiowych się też kręci. Ale wyjściową taką myślą jest ewidentnie, kiedy jesteśmy szczęśliwi, słuchaj uważnie, kiedy jesteśmy szczęśliwi, zawsze jesteśmy dobrzy, ale Kiedy jesteśmy dobrzy, bo musimy dla całego świata robić dobrze, to nie zawsze jesteśmy szczęśliwi. I kiedy jesteśmy dobrzy, a nie wchodzimy w sferę szczęśliwości, podkreślam, odwracamy rolę. Bądź szczęśliwym, będziesz wtedy dobrym i będziesz epatować tym czymś właściwym. Wczoraj o godzinie późno wieczornej przezwoniła młoda kobieta, gdzieś koło 30, z wielkim dylematem takim, w którym, że tak się wyrażę, ktoś troszkę, ona w dobrej wierze, z dobrymi intencjami, zadzwoniła z pewną prośbą o taką pewnego rodzaju pomoc. I już na chwileczkę musiałem wyciszyć, bo coś tutaj z internetem było przez moment. Zatem wołała o pomoc totalnie dziewczynka wystrachowana, zupełnie taka wystraszona, przerażona, bo chęcią pomocy. A efekt był tego taki, że no, porozmawiałem, wyciszyłem, podpowiedziałem, że jeśli się nie wyciszy, to zamiast pomóc, to pogłębi jeszcze ten niepokój nie tylko w sobie i u tego kogoś, ale doprowadzi swój stan zdrowia nad przepaść i potem tylko kwestią, czy zrobi krok do przodu, czy zatrzyma się, zastanowi i mówi: hej, nie mam <laughs> skrzydeł póki co, chyba że w międzyczasie wyrosną. Zatem kiedy jesteśmy szczęśliwi, zawsze jesteśmy dobrzy, lecz kiedy jesteśmy dobrzy, nie zawsze jesteśmy szczęśliwi, prawda? I jeszcze bardzo istotna rzecz w nawiązaniu tego dobro. Otóż czyń dobro przyjaciołom, aby ich zachować. Oczywiście kolejność: szczęśliwy, dobry i czyń dobro przyjaciołom, a wrogom, aby ich pokonać. Tak, i to jest ten spokój, to jest ta rzecz, która jest mocno ujęta w książce Tołstoja, ciągle na indeksie ksiąg zakazanych, czyli Królestwo Boga w Tobie. Czasami jak przychodzą ludziska do naszego najzdrowszego sklepu, ta książka leży i no, powiedzmy promuję sobie, bo widzę, że jest to ktoś, komu przydałoby się, aby tą książkę przestudiował ze zrozumieniem w którymś momencie, bo ją trzeba czasami parę razy po kolei czytać, czasami trzeba po prostu na którejś tam stronie otworzyć i tam słuchać tej koherencji serca, tych 6 sekund serca, którym podejść do tej książki, to jest dokładnie 6 sekund czasami, otwórz na określonej stronie i tam uzyskasz bardzo ważną informację, która jakby zweryfikuje twój lęk, strach czasami, bo nieopatrznie użyłeś pilota do włączenia jakichś różnych dziwnych wiadomości, a czasami, jak podpowiem tobie, jeśli chcesz zobaczyć, jaka to jest nieprawdziwość, jak to jest wszystko jakby z jednego maila wysyłane do wszystkich możliwych stacji na świecie, radiowo-telewizyjnych, gdzie często oni powtarzają, walcząc, konkurując niby z sobą, tak naprawdę powtarzają dokładnie te same czasami błędy stylistyczne, które im podano. To tak czasami zwróć uwagę, będziesz miał duży ubaw, czy będziesz miała duży ubaw. Zatem Uzależnienia. Oczywiście uzależnienia kojarzymy z czymś tak prozaicznym jak oczywiście alkohol, papierosy, prawda, narkotyki, jedzenie, słuchajcie, no jedzenie jest wybitnie, to jest jedno z uzależnień perfekcyjnie dokonanym przez uzurpację tego świata i ci, którzy tak naprawdę tą uzurpacją zarządzają, bo to przecież te ćwoki, które tam dorwali się jakby z pozwolenia, bo to, że idziesz na wybory, <laughs> nie myślę, że masz jakąś szansę na wybory, to wszystko jest ustawione. <clears throat> Jeśli podpowiem, to ja kiedyś rozumiałem taką rzecz. Otóż konkurują u nas o ten status prezydenta, prawda, że będę tu prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej. No z tą Polską tak nie wiem, czy ona jeszcze <laughs> funkcjonuje, czy nie jest, czy już nie. No ale niezależnie od tego, piękny kraj, tak swoją drogą, wspaniały, cudowny. Otóż bardzo prosty mechanizm, niezależnie któryś z tych walczących niby, prawda, i chodzi o to, żeby generalnie spowodować, żeby ludzie byli poróżnieni, dlatego że i wcześniej i jeden, i drugi byli, czy osobiście, czy też nie, na przykład na tym forum, na którym w kuluarach dostawali konkretne wytyczne, cóżeż mieliby zrobić, gdyby się okazało, że akurat oni będą tym głównym prajprezydent, <laughs> prawda? W zasadzie jest wszystko perfekcyjnie poukładane na tłum, przepraszam za wyrażenie, baranków ma tutaj w dużym stopniu iść, jak wczoraj zauważyłem, były wszędzie sklepy, akurat jechałem do naszego najzdrowszego sklepu, coś tam pilnie musiałem wziąć, żeby zaaplikować komuś, to zauważyłem, że markety pootwierane wszystkie, jakieś te sieciówki takie. No i oprócz tego zauważyłem tam, bo jeszcze do syna zajrzałem, on tam piękne mieszkanko ma takie przy rynku i tak zerknąłem, co to tyle młodzieży chodzi, jakoś tak podobnie ubrane, jakieś puszki noszą i dopiero potem skojarzyłem, że chodzi o tą jakąś tam orkiestrę, prawda? Tak powiedzmy, nie wiadomo, czy jestem za czy przeciw. Na ten temat zrobiłem określone nagranie i jakby powiem tak, pieniądze na to, co są zbierane te rzeczy, i które się pojawiają w szpitalach i tak dalej, one już dawno są wzięte. To jest jakby powtórka i jest to bardzo, bardzo systemowo jakby skazane. Oczywiście tutaj niby walczą, niby coś tam, <clears throat> ale sklepy nie bez powodu właśnie w ten dzień pootwierane wszystkie. No dobrze, wracamy do uzależnień. No, aha, no to też jest uzależnienie pewnego rodzaju. No szkoda mi co prawda tych dzieciaków, bo one w dobrej wierze, naprawdę w dobrej wierze marzną, chodzą z tymi puszkami, czasami pewnie niedobre teksty usłyszą. To tak ludzie czasem dziwnie się zachowują. Nie chcesz, to nie dawaj. Ja wiem, że to czasami jest takie nagabywanie, prawda, itd. Itp. Ale wiesz co, nie chcesz, to nie dawaj, a jak chcesz, to dawaj i to okej, to też jakąkolwiek formę przyjmiesz, to jest w porządku. Ale to jest też pewnego rodzaju uzależnienie, to jest też pewna procedura, która została zastosowana i znakomita większość wierzy w dobro tegoż czynu.
jakby dając, powiedzmy, czy uczestnicząc w tym wszystkim, to trochę jest takie czyszczenie sumienia. Akurat nawiązuje do tego, co było wczoraj, aż mnie <laughs> nos zasłędział z tego wszystkiego. Ale wróćmy do tych uzależnień. Otóż rzecz jest tego rodzaju, tak jak wspomniałem, to jest alkohol, papierosy, ale bardzo istotnym takim uzależnieniem w tych procedurach życiowych, w tych nawykach jest absolutnie bez wątpienia rodzina. I ta rodzina czasami powoduje takie proste, nieskomplikowane rzeczy, jak na przykład to, że w perspektywie tego uzależnienia, tego nawyku, tego bycia na przykład w czynieniu dobra, a nie byciu szczęśliwym, jest to, że w którymś momencie wpadamy w cykl chorób. Pojawiają się na przykład żylaki. Nie tak dawno zaprzyjaźniona para była u nas i kiedy takie pytanie zadałem pani, która gdzieś tam nabyła tegoż dylematu żylakowego, zadałem takie proste pytanie, czego tak naprawdę nie lubisz w życiu, co spowodowało to zmęczenie tych nóg, bo przecież nogi nas łączą z ziemią, nogi nas noszą, prawda, stopy nas noszą i pojawił się jakiś tam dylemat. Z czego on wynika? Z tego, że w którymś momencie przedobrzyliśmy byciu dobrym, zapominając o tym, żeby być szczęśliwym. To jest taka prosta procedura. My rodzinnie w tej chwili przerabiamy, otóż bardzo często są sytuacje, kiedy rodzinnie ktoś w którymś momencie wysiada zdrowotnościowo, mimo że wydawałoby się, nie ma takiej możliwości, żeby wysiadł zdrowotnościowo, ale jeśli spojrzymy na całokształt tego życia, to czynienie dobra, bycie uzależnionym od rodziny, czy czynienia ewidentnie dobra dla rodziny, bo muszę, prawda, itd., itp. Konsekwencje są tego takie, że prędzej czy później to się troszkę organizm odezwie, powie hej, bo to nie tylko organizm, to i dusza w którymś momencie daje tobie sygnał, zrób coś z tym kobietą, zrób coś z tym mężczyzną, dlatego że w którymś momencie może zaistnieć taka sytuacja, że położysz się do łóżka i to ty wewnętrznie gdzieś wołałeś, hej, no jestem dobry, ale bym chciał, czy chciała, żeby ktoś dla mnie też był dobry, żeby mi ktoś podał obiadek, żeby ktoś mi kwiatka kupił, żeby ktoś poszedł ze mną na spacer, albo żeby po prostu kiedy potrzebuję odpocząć, mam tą chwilę, nawet jeśli włączam jakiś mało zdroworozsądkowy serial na większości, czasami gdzieś tam mi się zdarzy, że raz na pół roku zerknę, słuchajcie, nie daję rady oglądać tych rzeczy, jeśli już, bo tam teściowie gdzieś mają kawałek telewizora, więc nie daję rady, tym bardziej, że widzę, jak wiele jest tam przemyconych rzeczy takich, które mają spowodować pewien proces, pewne działanie takie na podświadomość. Zatem uzależnienie, alkohol, papierosy, przecież papierosy to też jest taki myk, uzależnienie. Zwróćcie uwagę, ja robię często takie nagrania, wczoraj zresztą popełniłem nagranie, do którego warto odsyłam, bo tam jest sporo dobrych pytań. Czytając mój artykuł, zresztą z wielką przyjemnością ten artykuł przeczytałem sam, bo często ja podkreślam, ja piszę artykuł, potem go weryfikuję, potem wysyłam, a potem przychodzi gazeta i ją czytam. Czytam raz, czytam drugi, czytam trzeci, mówię, Boże Święty, jak ja bym chciał, żeby ktoś ileś lat wcześniej taki artykuł napisał, żebym ja go mógł przeczytać. Ile fajniejszych rzeczy by się w życiu wydarzyło, ilu wielu mógłbym pomóc, ale poprzez to, żeby uruchomić mechanizm bycia szczęśliwym przede wszystkim, prawda? A potem to dobro czynię, bo jeśli czynię tylko dobro, w konsekwencji Dzieją się rzeczy takie, że jednym z takich mechanizmów tego braku szczęścia, a w czynieniu dobra jest to, że wpadamy w jakieś tam przypadłości zdrowotnościowe. No wszystko oczywiście są rozwiązania. Jeśli cokolwiek już ciebie dopadło, ja mam świadomość tego, że też muszę uważać na, o słuchajcie, widzę za okienkiem śnieg pada, piękny, wspaniały śnieżek. Dobrze, ale jeszcze jakie są uzależnienia? Na pewno uzależnienia, nawyki i procedury takie życiowe, to jest na przykład TV, prawda? Ja żyję praktycznie bez telewizora, jest mi zupełnie niepotrzebne. Oczywiście korzystam z internetu z racji tej, że no to jest w tej chwili, prawda, korzystamy z tego narzędzia, wiedząc doskonale, że i tak jesteśmy gdzieś na podsłuchu kontrolowani i tak dalej, więc trzeba uważać troszkę na słowa, bo algorytmy i ta sztuczna inteligencja, to się chyba Aladdin nazywa, ona dosyć mocno zbiera wszystkie informacje o tobie, o mnie, o całym świecie. Także czasami możemy się zdziwić, że coś pomyślałem, otwieram internet, a już tam mam reklamę tego czegoś, o czym pomyślałem, nawet nie wymówiłem, bo tak już się dzieje, prawda? Ale okej, mówiliśmy o rodzinie, o telewizji oczywiście, a już na pewno włączanie i muszę wiedzieć, co się dzieje na świecie, więc jedne wiadomości, jednej stacji, drugiej, trzeciej, czwartej, piątej, no pomijając to, że tam z reguły jest to samo, udawana jest konkurencja, to powiem tobie podprogowo, po prostu idziesz po równi pochyłej, korzystając z tegoż i wpadasz w kociokwik taki, w którym ewidentnie nie ma to nic wspólnego ze szczęściem i bycia dobrym w tej kolejności, a wpadasz w taki marazm, wpadasz w stany depresyjne itd. Itp. Ja wiem, że to takie podpowiedzi są mało, mało fajne, no, ale to tak się dzieje niestety, no, mamy trochę tego doświadczenia. Podpowiadam, żeby wiedzieć o tym, bo jakby można zrobić sobie już przeciwfalę, czyli zacząć być absolutnie szczęśliwym. TV, ale również guru, słuchajcie. Otóż ja przez pewien czas swojego życia bawiłem się w takie rzeczy, to oczywiście tu cytowałem przed chwileczką, że Tołstoj, że Oscar Wilde, prawda, Paul Getty, często cytuję, że lepszy jest z pozycji biznesowej, na przykład no to lepszy jest wysiłek 1% z wysiłku 100 ludzi niż 100% własnego wysiłku, ale to dotyczy każdej działalności, to jest również w rodzinie, to jest przy okazji tych nawyków, bo jeśli my w którymś momencie bierzemy gro wydarzeń, gro działań, gro tego wszystkiego, co na przykład w gronie rodzinnym ma się wydarzać w domu przede wszystkim, to jest dom to jest również firma, to jest przedsiębiorczość, to jest wolna przedsiębiorczość, albo uzależniona przedsiębiorczość, prawda? Zatem pamiętając, tutaj mówiliśmy rodzina TV, guru, słuchajcie, też jakby często, no bo ten ktoś tak powiedział, to tutaj tam bla bla, nie, to wiesz, to możesz z tego wyciągnąć wnioski, to też zauważyliście Państwo, że ktokolwiek zjawia się u nas w naszych warsztatach, na które serdecznie przy okazji zapraszam, bo dzieją się naprawdę cudowne, wspaniałe rzeczy. Ja widzę, jak ludzie się zmieniają, jak rosną, jak wchodzą w stan szczęśliwości, stan koherencji serca, jak zaczynają korzystać z tych 6 sekund serca, jak w którymś momencie zaczynają rozumieć, hej, mam być szczęśliwy, potem dobry, a nie dobry, bo potem moje szczęście nie będzie zbyt wielkie, będzie go może brak, a w którymś momencie wpadnę w taki nawyk bycia na przykład schorowanym chorym, prawda? I teraz te guru to jest też takie istotne, jeszcze często właśnie powtarzam to, co mówię, ok, jest fajne, to są moje doświadczenia, moja informacja, ja ci ją podaję, to jest moja mądrość, ale ty z tego zrób swoje doświadczenia, swoją mądrość, swoją informację, stwórz z tego swoje szczęście, to jest taki istotny szczególik. I teraz oczywiście guru, wiesz co, to są różne, to szczególnie jak tutaj spotykam, często ktoś przychodzi, a tutaj by widział pan te warsztaty kogoś tam, absolutnie doceniam, korzystałem z wielu warsztatów, do dzisiaj korzystam z wielu, powiedzmy sobie, nagrań i tak dalej, filtruję to wszystko, biorę to wszystko do siebie w taki sposób, aby czynić to szczęście w którymś momencie i przede wszystkim wchodzić w spokój, bo człowiek szczęśliwy jest człowiekiem spokojnym. Pamiętaj, spokój, szczęście to idzie w parze, to jest właściwie jedno, prawda? Zatem będąc szczęśliwym, podkreślam, będąc spokojnym, w którymś momencie możesz czynić dobro, bo jeśli zajmujesz się czynieniem dobra, bo masz nawyk, czy bo jesteś uzależniony od czynienia dobra, to w którymś momencie padnie tekst, wszystkim całe życie pomagałam, a oni teraz takiego wała, prawda? I jak nie chcę im pomóc, to oni się obrażają na nie, bo nabrali pewnego nawyku. Są uzależnieni od ciebie, od twojego czynienia dobra, słuchaj. I teraz <clears throat> bardzo istotną rzeczą jest również kolosalne uzależnienie, kolosalne procedury życiowe, które są zastosowane i te nawyki to są religie i to są ewidentnie politycy i polityka. To są takie rzeczy, do których tutaj nie chodzi mi o wiarę, bo to jest kwestia każdego prywatna. Religie to są najczęściej jakby, nie jakby, ale to są zinstytucjonalizowane rzeczy i tutaj nie urażając nikogo, nie mówię, czy one są B, czy dobre, to ty masz z tego wybrać to, co jest dla ciebie istotne, zobaczyć, czy mówienie mea culpa do grasicy jest dobrym rozwiązaniem, czy może po prostu trzeba powiedzieć, hej, kocham się, prawda, czy mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa, czy może bardziej, hej, jestem człowiekiem szczęśliwym, radosnym, jestem w spokoju i to daje mi wielką, cudowną chwałę temuż, dlatego że sięgam wtedy po iskrę tą boską, która jest umocowana w tobie. Zatem dbaj o siebie przede wszystkim, ukierunkuj się na bycie szczęśliwym. Pytanie często jest takie, pieniądze jest często takie, no dobrze, ale jak mam być spokojny, jak mam być szczęśliwy, przecież zobacz, co się dzieje wokół. Otóż tutaj zawsze to oko cyklonu jest takim najlepszą podpowiedzią, bądź jak oko cyklonu, w którymś momencie po prostu usiądź na swojej ławeczce, zacznij takie swoje opowieści z ławeczki, ci, którzy na naszych warsztatach bywają, czy na naszych spotkaniach, czy rozmowach, to doskonale orientują się, o co w tym wszystkim chodzi, ale przede wszystkim opowieści z ławeczki to jest takie, kiedy to ty w którymś momencie zaczynasz z sobą rozmawiać, wyciszasz ten natłok myśli, które są, oglądasz siebie, oglądasz te swoje na przykład żylaki, oglądasz powiedzmy sobie to, że coś się wydarzyło, że tu gdzieś łysinka, prawda, tu gdzieś może pojawiło się jakieś fałdy na ciele, niedawno ich nie było, prawda, 30 lat temu nie było żadnych fałdek, a pojawiły się, no są, no i co z tego, jakieś zmarszczki pod oczami się pojawiły, no i co z tego. Z kolei no, wielu młodych ludzi, którzy też młodzi trafiają, mówią, hej, Spolankiewicz, ty czasami mówisz takie rzeczy, że które nam się bardzo przydają i to Często nawet jak przychodzą matki z dziećmi, albo same dzieciaki przychodzą, ja może przy tych matkach czasami czy rodzicach wyrażam się dosyć dziwnie, a już na pewno kiedy matki przychodzą, mówią, nie mam dylemat z synem, no nie chcę się uczyć, tutaj ewidentnie no nie chcę chodzić do szkoły, bo jest mądre, inteligentne dziecko, ma tą iskrę boską, jeszcze chce być szczęśliwe, a nie być stresowane w tych wszystkich dziwnych rzeczach, które się tam gdzieś dzieją, prawda, odnośnie szkolnictwa. Przecież wiecie doskonale, tam są też procedury, tam jest tresowanie, tam nie ma to nic wspólnego z edukacją, ewidentnie. Wczoraj zresztą były roześmiane dwie panie nauczycielki, już takie mocno dawno na emeryturze, roześmiane dokładnie, weszły takie ha, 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 hi, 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 słuchajcie, i to było takie fantastyczne, oczywiście niespecjalnie mi się udało tam parę rzeczy podpowiedzieć w tym śmiechu, ale przy okazji wyszły, bo tutaj ta asekuracyjnie, no to nie ma cukrzycy, ale chciałby asekuracyjnie sobie regulować te rzeczy, więc podpowiedziałem, jak tam nie konfliktować enzymatycznie żołądka, to takie moje powiedzenie, jak tam powiedzmy, przy czym samo to w tej radości, które one weszły, to już jest uzdrawiający mechanizm, dlatego że wprowadzają się w mechanizm szczęścia i to jest takie kluczowe. Zatem, jak poniekąd podsumowując już, to jest fantastyczne VIP śniadanie z Akademią Wiem, które sygnalizuje o uzależnieniach, o procedurach, o nawykach, czy jest możliwe, czy powiedzmy może jeszcze tak, bo na temat alkoholu to zrobię jakby osobne nagranie, ale czy jest coś takiego jak uzależnienie od alkoholu? Na przykład dla mnie, pamiętam terapeutów, którzy pracowali w tych grupach AA, i w którymś momencie się wycofali stamtąd, stwierdzają, że oni robili więcej bałaganu, więcej krzywdy niż faktycznie tego wszystkiego, co jest niezbędne. Otóż w którymś momencie odkryli, że to powtarzanie ciągle jestem trzeźwym alkoholikiem i tak dalej jest powodowanie zupełnie, powiedzmy, jest rycie beretu, o tak bym to powiedział. I to powtarzam, cytuję terapeutów, którzy pracowali właśnie z tym, czy istnieje coś takiego jak alkoholizm, uzależnienie, nawyk. Bardziej jest to nawyk, ale dorzucę do tego, czasami jest tak, że brak jest powodu, dla którego ktoś miałby przestać być uzależniony, być w tym nawyku, powiedzmy sobie, alkoholowym. Podobnie z papierosami, zresztą kiedyś papierochy, jeśli chodzi o machorkę, o tytoń, to było coś, co leczyło, prawda? No współcześnie w papierochach tam tytonie za wiele nie ma, ale jest tam trochę innej trutki, która dosyć skutecznie jakby psuje parę rzeczy, ale tak dalece nie psuje jak ten obrazek, który jest tam umocowany. Nie bez powodu uzurpacja, wykonując rozkazy, doskonale wie, że no oczywiście dla dobra ludu, nie pamiętacie, co mama mówiła, jeśli uzurpacja mówi, że dla dobra ludu, to niech lud bierze swoje dobra i spierdziela jak najdalej. To spierdziela to jest mój tekst, bo to mama delikatnie to mówiła. W każdym razie no w momencie, kiedy pojawiło się to, to znaczy, że to jest dylemat, a nie. Zresztą są takie humory, które mówią, że czyta gość na paczce papierosów, tam pisze, że papierosy mogą spowodować impotencję. Gość patrzy, patrzy i pani co? Niech pani mi da tą paczkę na raka, a na impotencję raczej nie. No, ciekawy humor, dobrze się ludzie śmieją, ale niestety jest to jakby podpowiedź, że ten obraz, on u tego kogoś ewidentnie został.
Teraz uzależnienie od rodziny absolutnie tak. To jest to, że my w którymś momencie uzależniamy rodzinę od siebie, uzależniamy od tego, że mojsze działanie jest najbardziej mojsze, tutaj to musi być ułożone tak, to musi być ułożone tak, to musi być ułożone tak, prawda, to musi być w tej szafce, to musi być w tej i to też jest okej, bo to jakby ten system w domu poukładania jakby pewnych rzeczy, wiem, gdzie są widelce, gdzie są talerze, gdzie są kubki, gdzie woda, gdzie filtr, prawda, gdzie wodę gotujemy i tak dalej. I to są dobre rzeczy, bo jakby jest pewnego rodzaju powtarzalność i nie ma dylematu, bo jak każdy będzie przestawiał w różne miejsca, ale efekt jest często taki, że tak dalece, powiedzmy, uzależniamy od tego, że to tylko my gotujemy obiadki, prawda? Okej, fantastycznie, lubisz gotować, fantastycznie, ale daj czasami komuś też szansę, bo ktoś może też chce, wiesz, bo w którymś momencie tak idziesz w tym czynieniu dobra dla rodziny, że zapominasz kompletnie o sobie. Jak czasami przychodzą panie, jeszcze mają dorosłe dzieci, powiedzmy 23, 24 albo 30-latka na wychowaniu, prawda, i on ciągle mieszkają razem, no bo ja muszę gotować 3 czy 4 posiłki, bo tu muszę dla męża osobno, dla siebie osobno, dla syna, dla córki i tak dalej, przecież to jest popierdzielone, słuchaj, to jest chore. Ja widzę, co się dzieje z tymi istotami, które przychodzą i w którymś momencie takie rzeczy mówią i widzę za rok czasu ktoś przychodzi i widzę, co się dzieje. To rozjechany emocjonalnie, rozjechany uczuciowo przede wszystkim. Zaczyna się sypać zdrowie. Dlaczego? Psychika siada w którymś momencie, bo ten ktoś nie ma czasu na szczęście, bo czyni dobro dla wszystkich. Kurka wodna, a potem przychodzą, ale teraz dzieci tak tyle pomagałem i tak dalej, teraz mają mnie w poważaniu. To pracowałeś czy pracowałeś na to, no troszkę tak i tutaj trzeba wiedzieć o tym i nie mieć pretensji do tych, bo w moment, kiedy, o właśnie jeszcze jedna rzecz, w tych uzależnieniach, w procedurach, w którymś momencie wpadniesz w mechanizm pretensjonalny, taki Boże Święta, ja tyle tutaj uczyniłam dla nich dobra i tak dalej i teraz co? Dupa zimna, prawda? Przepraszam za wyrażenie, ale to jakby w dużym stopniu podsumowuje to o czym mówię. Po prostu chodzi o to, żeby rozejrzeć się, usiąść, pomyśleć o tej koherencji serca, skomunikować umysł z sercem, serce z umysłem, ten mózg w którymś momencie skomunikuje z umysłem i psychika do tego się dołączy w którymś momencie, a i ta iskra Boża automatycznie się ujawni i zobaczysz, że możesz ominąć te doświadczenia, bo nie bez powodu czytałem o tych, że w czasach gwałtownych przemian doświadczenie będzie twoim największym wrogiem, to się zawsze dzieje, bo te zmiany, one się ciągle dzieją, dzieją, dzieją. Zatem trzeba zadbać o to, aby ewidentnie zerknąć troszkę do tyłu, mówić, okej, dobra, fajne doświadczenia, wiele, wiele, wiele lat. Ja powiedzmy sobie, mówiąc o nałogach, na pewno nawyk miałem palenia papierosów, słuchajcie, 60-80 dziennie. Ja potrafiłem, grając imprezę całą nocną, muzyka to gitara basowa, głównie gitara i śpiew. I zawsze, tak jak mówię, z kapelą graliśmy taką prawdziwą, że tam był i saks, perkusja prawdziwa i organy, kolega też śpiewał. No to słuchajcie, myśmy mówili, że nawet jak fałszujemy, to jest to prawdziwe, autentyczne, a nie nieudawane, prawda? Chociaż odkryłem, że ja grałem kiedyś z kapelą, poproszony byłem, bo tam basista u nich gdzieś tam musiał gdzieś wyjechać, coś się tam czy zachorował, już nie pamiętam. I się okazało, że ta kapela w dużym stopniu korzystała z czegoś takiego, Miała taki syntezator, czy nie wiem jak co, bo tam ich główny lider śpiewający tak niespecjalnie z tonacją się <laughs> mieścił. I oni mieli takie urządzenie, gdzieś włączali, że on całkiem ładnie brzmiał, prawda? No więc tutaj takie rzeczy też się dzieją. No i okej, no jak komuś to przyniosło radość, to też jest w porządku. Zatem dbaj o siebie, pamiętaj, zacytuję jeszcze raz. Kiedy jesteśmy szczęśliwi, zawsze jesteśmy dobrzy. Ale kiedy jesteśmy dobrzy, nie zawsze jesteśmy szczęśliwi. I czyń dobro przyjaciołom, aby ich zachować, a wrogom, aby ich pokonać, bo jeśli jesteś szczęśliwy, szczęśliwa, żyjesz w spokoju, w koherencji serca, to jest to, czego absolutnie nie znosi uzurpacja i to jest to, do czego trzeba zmierzać i nie dać się wplątywać te wszystkie polityczno-religijno jakieś tam wybory, że zostajesz do wyboru. Twoje wybory to jest wybór szczęścia i potem czynienia dobra, bycia radosnym, uśmiechniętym, bycia w koherencji serca, tej komunikacji z sobą samym, w pokochaniu siebie i nie mea culpa, ale kocham siebie. Tam daj szansę grasicy, ona wyśle tą informację do szyszynki. Ta szyszynka połączy cię z duchowością, połączy cię z iskrą Bożą, połączy cię z psychiką i tymi wyższymi parametrami. Zatem baw się dobrze, pięknego, cudownego, wspaniałego dnia, mało tego, tygodnia, miesiąca, roku, całego życia. Do miłego.